Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Jest to oczywiście Peugeot 2008, <clears throat> czyli samochód zbudowany na płycie Peugeota 208, aczkolwiek ten model jest na pewno większym modelem. Producenci mówią na to crossover. Ja dzisiaj postaram się pokazać Wam ten samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Auto jest oczywiście na sprzedaż. Zajmujemy się sprzedażą samochodów sprowadzonych z Niemiec już od 28 lat. Prezentację nagrywamy od około 2 lat właśnie wszystkich samochodów, które sprzedajemy, po to, żeby przyszły właściciel, czyli potencjalny kupujący, żeby wiedział, po co jedzie na miejsce, tak żeby dać mu większy obraz sytuacji. Nie zawsze zdjęcia potrafią pokazać samochód z jak najbardziej prawdziwej strony, zatem my wyciągamy taką pomocną dłoń dla wszystkich właśnie chętnych, żeby sprawdzili ten samochód właśnie przed zakupem. Oczywiście autko jest bezwypadkowe, na całej powierzchni samochodu mamy pierwszy oryginalny lakier. Auto jest w bardzo bogatej wersji wyposażenia. Mamy tutaj również opcjonalny system GRIP Control, czyli możemy wybierać sobie tryby jazdy. O tym Wam za chwilkę opowiem. Samochód stoi na wielosezonowych oponach 17-calowych na przepięknej, oryginalnej alufeldze. Jak widzicie, czarny kolor z chromowanymi wstawkami. W tym samochodzie nie brakuje chromu, jak widzicie, czyli lusterka z przodu, również przy zderzaku, przy halogenach, cały grill przedni, dodatki na dole drzwi. To wszystko sprawia, że ten samochód naprawdę wygląda świetnie. Przepiękny, biały kolor, jest to biała perła. Świetnie prezentuje się w słońcu, jak i w każdym innym odcieniu. Myślę, że auto naprawdę, które zwraca na siebie uwagę. Z wyposażenia mamy m.in. właśnie opcjonalne 17-calowe alufelgi, pakiet właśnie tych chromów. Zobaczcie, są one naprawdę wszędzie. Mamy panoramiczny dach, mamy czujniki cofania z tyłu, elektrycznie składane oraz rozkładane lusterka boczne, podgrzewane fotele, nawigację. Do tego sobie wszystkiego za chwilkę przejdziemy, skórzaną tapicerkę. Jeśli chodzi o ten samochód, posiada on parę takich drobnych śladów użytkowania. Zobaczcie, tutaj delikatny ubytek lakieru. Każde to miejsce zostanie właśnie Wam pokazane, czyli takie miejsce, które mogłoby gdzieś tam razić nasze uczucia do tego samochodu. W tym miejscu, dokładnie tutaj, gdzie teraz trzymam palec, jest delikatna wniotka, taki punkcik, czyli typowe takie parkingowe rzeczy, które no nie mają wpływu Myślę, że na stan samochodu. W tym aucie mamy również halogeny, światła LED do jazdy dziennej. Myślę, że samochód mimo 10 lat naprawdę nie odstaje designersko od tych, które powstają właśnie w 2023 roku. Zobaczcie, naprawdę tutaj wszystko jest na swoim miejscu. Autko jest w 100% kompletne. Nie wymaga żadnego wkładu finansowego. Jest oczywiście doinwestowane osobiście przez nas. Mamy tutaj zrobiony taki typowy serwis eksploatacyjny, właśnie po to, żeby przyszły właściciel nie musiał w ten samochód inwestować żadnych pieniędzy. Auto jest oczywiście zarejestrowane, ubezpieczone, z ważnym badaniem technicznym, w 100% gotowe od zaraz do jazdy. Z zewnątrz, moi drodzy, ten samochód już widzieliście, jakieś tam drobne ślady użytkowania zostały Wam pokazane. Myślę, że ta bardziej część, która Was ciekawi, to właśnie wnętrze tego auta, a zatem zaczniemy standardowo od bagażnika, który również jest kompletny. Duża zaleta tego bagażnika właśnie jest to, że próg załadunkowy, czyli odległość od ziemi do tak naprawdę ładunkowej przestrzeni jest bardzo mała. Co za tym idzie, nie musimy dużo dźwigać, żeby włożyć coś do bagażnika. Mówiłem o eksploatacji tego samochodu. Dokładnie tak jak widzicie, mamy wymieniony olej w silniku, filtr oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy, filtr paliwa oraz łączniki stabilizatora z przodu. Wszystko po to, żeby auto było w 100% sprawne, gotowe do jazdy, żebyście nie musieli wkładać swoich pieniążków w ten samochód. Dodatkowo, jak widzicie, mamy takie pasy mocujące z lewej strony. Z tyłu mamy subwoofer, mamy tutaj nagłośnienie firmy JBL, świetnie to wszystko gra. Pod pokładem mamy oczywiście oryginalny zestaw naprawczy. Wszystko tak jak wyjechało z salonu nowe, tak w tym samochodzie jest. Wszystko jest na swoim miejscu. Zamykamy bagażnik, przechodzimy do części pasażerskiej z tyłu. Jest to auto oczywiście segmentu B. Z tyłu bardzo duża ilość miejsca. Jak widzicie, nawet tutaj na tym elemencie mamy skórę, 4 elektryczne szyby, tylne fotele praktycznie nieużywane, przynajmniej tak wyglądają. Zobaczcie na stan właśnie tej skórzanej tapicerki. Naprawdę bardzo dobry stan. Oczywiście na dwóch bocznych tylnych fotelach mamy mocowania Isofix. Tapicerka czysta, zadbana, pachnąca. Na środku tutaj mamy gniazdo 12V, czyli przeznaczone dla pasażerów siedzących z tyłu.
Z drugiej strony analogicznie wszystko na swoim miejscu. Zobaczcie, wnęki czyste, nic tutaj nie trzeba poprawiać w tym samochodzie. Rzucimy sobie okiem na deskę rozdzielczą na pierwszy rzut oka. Może macie takie odczucie, że jest tego wszystkiego bardzo dużo, że tutaj się nie odnajdziecie, aczkolwiek wnętrze oraz całe te multimedia są proste w obsłudze, to jest też ogromny plus tego samochodu. Przed pasażerami siedzącymi z tyłu w fotelach mamy oczywiście dwie takie wnęki. Tapicerka, tak jak już mówiłem, w stanie nienaruszonym. Jeśli chodzi o miejsce pasażera z przodu, również jest jego bardzo dużo. Bardzo ładne takie chromowe dodatki. Tak jak mówiłem, cztery elektryczne szyby. Fotel pasażera również w stanie nienaruszonym. Mamy tutaj podgrzewane fotele z trzystopniową regulacją. Przed pasażerem mamy schowek, delikatnie mówiąc małych rozmiarów, z małą wnęką. Troszeczkę miejsca z tamtej strony. Bardzo fajnie, ponieważ ten schowek jest wentylowany. Tutaj mamy właśnie slot na CD. Książka serwisowa oczywiście również w tym samochodzie jest. Wszystko jest tutaj kompletne. Możemy wyłączyć również poduszkę powietrzną właśnie przed pasażerem. Dwa kluczyki, jeden typu scyzoryk, drugi zwykły, taki goły, serwisowy, czyli tak jak to auto wyjeżdżało z salonu. Tak do dzisiaj mamy wszystko na swoim miejscu, niczego nam tutaj nie brakuje, wszystkie plastiki i tak dalej, i tak dalej. Wszystko jest na swoim miejscu. Jeśli chodzi o miejsce dla kierowcy, czyli miejsce, które powinno Was chyba najbardziej interesować. Wnętrze, cała deska rozdzielcza tego samochodu jest to praktycznie wszystko skopiowane z Peugeota 208 lub z 308, jest to praktycznie to samo. Cztery elektryczne szyby, możliwość zablokowania tylnych szyb, żeby na przykład dzieci nam się nimi nie bawiły. Oczywiście z tyłu szyby przyciemniane. Tutaj również zobaczcie, zero jakichś śladów zużycia. Nagłośnienie JBL, co już Wam mówiłem. Fotel kierowcy również podgrzewany, również regulowany w 3 stopniach oraz również w stanie bardzo dobrym. Ja sobie pozwolę usiąść na miejscu kierowcy. Odpalimy samochód. Start zegarów. Odpalamy. Żadne komunikaty nam się nie świecą. Radio sobie ściszymy. Mamy oczywiście czujniki parkowania, tutaj możemy je wyłączyć. Mamy system start-stop, również możemy go wyłączyć, włączyć. Tym przyciskiem blokujemy tylne drzwi, żeby dzieci właśnie podczas jazdy nam ich nie otworzyły. Bardzo fajnie, ponieważ w tych starszej generacji samochodach trzeba było otworzyć drzwi, przekręcić jakąś tam dźwigienkę w okolicach zamka. W tym samochodzie klikamy jeden przycisk, drzwi mamy zamknięte, nawet pojawia nam się komunikat, zobaczcie, zabezpieczenie dzieci wyłączone lub włączone, tak więc wszystko mamy na desce rozdzielczej. Kierownica małych rozmiarów, ale do tego właśnie przyzwyczaja nas już powoli Peugeot. Jeździłem tym samochodem, zrobiliśmy tym samochodem 1200 km i naprawdę idzie się do tego przyzwyczaić. Na pewno myślę, że są troszeczkę inne wrażenia, odczucia z jazdy, ale samochód prowadzi się naprawdę świetnie. Jak widzicie, tutaj mamy wszystkie zegary. Mamy też również przyciski, którymi regulujemy jasność. Możemy również zobaczyć, właśnie wyłączyć to podświetlenie niebieskie, które widzicie. Bardzo fajnie, ponieważ samochód ma panoramiczny dach. Jak widzicie teraz to niebieskie podświetlenie w nocy nam tutaj bardzo ładnie oświetla wnętrze. Co jest bardzo ważne, nie oślepia to kierowcy, ale do tego za chwilkę wrócimy. Manetka z lewej strony, czyli manetka, która się nie zmienia od już ponad chyba 20 lat, ponieważ w starych nawet autach z 2000 rocznika już te manetki były wprowadzone. Mamy tutaj oczywiście limiter oraz tempomat. Wszystko w samochodzie jest sprawne. Lewą stroną, czyli przyciskami na kierownicy z lewej strony sterujemy na przykład głośnością radia, czyli całymi multimediami. Prawym pokrętłem oczywiście zmieniamy stację, czyli wszystkie przyciski na kierownicy odpowiadają za multimedia. Tym przyciskiem włączamy komputer pokładowy. Pokazuje nam m.in. średnie spalanie, ilość, którą możemy przebyć jeszcze na danym paliwie, więc jest to bardzo fajnie wszystko przemyślane. Jeśli chodzi o multimedia, tak jak mówiłem, nagłośnienie JBL, nawigację, mamy tutaj dotykowy ekran, wszystko w języku polskim, jak widzicie. Komunikacja, możemy również połączyć się z samochodem poprzez telefon, poprzez Bluetooth. Możemy wtedy słuchać swojej ulubionej muzyki oraz oczywiście mamy tutaj oryginalny zestaw głośno mówiący, czyli bardzo bezpieczne opcje. Wszystko w tym samochodzie oczywiście możemy dostosować pod siebie, czyli czy ma na przykład nam zamykać automatycznie drzwi, czy mamy właśnie mieć to podświetlenie, czy przy wbiciu biegu wstecznego ma nam tylna wycieraczka przetrzeć szybę. Dostęp do tego samochodu, oświetlenie, kiedy mają się na przykład palić światła dziennie. Tutaj wszystko ustawiacie pod siebie, tak więc tutaj każdy znajdzie coś dla siebie. Mamy również nawigację oczywiście, która jest sprawna, dwustrefową, automatyczną klimatyzację, oczywiście sprawną, dwa wejścia na USB, jedno wejście na AUX oraz gniazdo zapalniczki. Tutaj mamy dwa miejsca na napój. Oczywiście również możemy tą półeczkę wyciągnąć, wtedy mamy takie spore miejsce na jakieś drobne przedmioty. System Grip Control, czyli zmieniamy sobie tryby jazdy, generalnie jest to ustawienie ESP.
Miałem doświadczenie z tym samochodem. Teraz mamy, zobaczcie, tryb śnieg, wszystko nam się pojawia tutaj na desce rozdzielczej. Tryb błoto, tryb piasek. Właśnie ten tryb pomógł mi wyjechać z jednej z dróg, na której właśnie był piasek, spora ilość piasku rozjeżdżona już przez ciężarówki. Włączyłem sobie tryb piasek, jedynkę i autko spokojnie ruszyło. Również tym pokrętem możemy wyłączyć układ ESP, ale do codziennej jazdy wystarczy właśnie tryb normalny. Wtedy autko również świetnie się spisuje. Hamulec ręczny, dźwignia hamulca ręcznego, taka nietypowa, pokryta skórą, tak jak i kierownica. Kierownica jest kompletnie niezużyta. Wygląda, jakby była nowa. Tutaj mamy taką rynienkę, w środku miejsce na przykład na jakiś napój, spokojnie butelka półlitrowa wchodzi. W bagażniku również mamy taki podłokietnik dedykowany pod ten samochód, czyli wtedy wysuwamy sobie tą klapkę, wkładamy tutaj podłokietnik, mamy podłokietnik, to zostaje Wam przekazane również z samochodem, leży w bagażniku, czeka na nowego właściciela. Ten przycisk jest oczywiście od panoramicznego dachu, dokładnie od jego rolety. Zobaczcie, nic się tutaj nie zacina. Pracuje to wszystko cicho. Możemy sobie oczywiście zatrzymać to w połowie drogi, gdzie tylko chcemy, zatrzymujemy i cieszymy się słońcem albo pięknymi gwiazdami, gdy niebo nam na to pozwoli. Ja sobie teraz pozwolę wysiąść z tego samochodu, pokazać Wam jeszcze go raz z zewnątrz. Silnik pracuje bardzo dobrze, mamy tutaj 1.6 diesel, legendarną jednostkę, bezproblemową. Myślę, że naprawdę warto. Moi drodzy, na dzisiaj to wszystko. Oczywiście, jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej.